Wsłuchiwaliśmy się w opis stworzenia świata. To jest świat dla nas. Musimy nieustannie dziękować dobremu Bogu za to, czym zostaliśmy obdarowani. Szczególnym kształtem tego świata, który jest dla nas darem, pozostaje dla nas ojczyzna. Nieustannie stawiać sobie trzeba pytanie, co z tym darem świata, z darem ojczyzny nam ofiarowanej jako zadanie robimy. Kiedy patrzymy wokół, to często doświadczamy wrażenia, że marnujemy ten dar. W ojczyźnie naszej dzieją się w myśleniu wielu ludzi odpowiedzialnych za losy naszej ojczyzny, dzieją się rzeczy nieewangeliczne. Mamy tego świadomość i ojczyzna potrzebuje wiele modlitw. Ale zarazem są okazje, by myśleć o ojczyźnie w klimacie szczególnej wdzięczności za to, co było udziałem troski i działań poprzednich pokoleń. Jedna z dzisiejszych intencji, jak słyszeliśmy, przypomina nam, że w tym roku obchodzić będziemy 330. rocznicę Wiktorii Wiedeńskiej. Jedna z najpiękniejszych kart naszej historii. Jedna z najpiękniejszych dlatego, że Wiktoria Wiedeńska była darem Polaków dla Europy. I Wiktoria Wiedeńska była darem Polaków dla chrześcijaństwa. Myślenie o Wiktorii Wiedeńskiej, szczególnie u nas, w naszym Kościele, zyskuje uzasadnienie. Znamy dwa portrety w kaplicy Matki Bożej Różańcowej. Portret Teofilii Sobieskiej, matki króla Jana III, i portret jego brata Marka.
Teofila Sobieska, wnuczka hetmana Stanisława Żółkiewskiego, to ta, która Żółkiew wniosła w wiano rodziny Sobieskich. I dlatego ta tradycja Matki Bożej Żółkiewskiej, którą mamy pomiędzy nami. I dlatego pamięć o Teofilii. I dlatego niezbywalna pamięć o jej wielkim synu Janie, późniejszym królu, pogromcy Turków. XVI wiek, mocne parcie Turków na Europę, bitwa pod Lepanto, 1571 rok, corocznie wspominana także w liturgii, ponieważ na pamiątkę i dla uhonorowania tamtego wielkiego zwycięstwa w bitwie morskiej mamy święto Matki Bożej Zwycięskiej, później nazywane świętem Matki Bożej Różańcowej. A potem było parcie Turków drogą lądową na podbój Europy. 1683 rok, kilkaset tysięcy Turków rusza z Belgradu, już ówcześnie będącego pod panowaniem osmańskim, rusza na Wiedeń, stolicę cesarstwa. Turcy są pewni zwycięstwa. Kara Mustafa otrzymuje od sułtana rozkaz utworzenia kalifatu europejskiego. Sytuacja staje się dramatyczna, bo nie ma zbyt wielu obrońców. Cesarz Leopold wycofuje się z Wiednia, nie chcę mówić ucieka, bo nie nam sądzić, to byłoby może mocne słowo, ale przenosi dwór do Linzu, a sam ukrywa się w klasztorze kapucynów w Pasawie. Można powiedzieć, droga otwarta. I wtedy legat papieski Marco d'Aviano przekonuje, nie bez trudu, cesarza Leopolda do tego, że trzeba zjednoczyć siły Europy, bo sami nie damy rady. I potem pytanie, kogo na wodza? Leopold się nie nadaje. Jest cesarzem, to nie znaczy, że jest panem na polu bitwy. I to Marco d'Aviano zwraca uwagę na znakomitego stratega, znanego z bitew, króla polskiego Jana Sobieskiego. Wzdraga się cesarz, nie bardzo chce, dlatego że jakaś to będzie ujma dla cesarstwa, kiedy trzeba będzie korzystać z pomocy zewnętrznej. Ale jednak, ponieważ Turcy się zbliżają, to trzeba się ratować i dlatego ulega. Król Jan III też się waha. Skarb pusty, królestwo zmęczone ciągłymi wojnami. Ale nalega papież Innocenty, bo trzeba ratować Europę, trzeba ratować chrześcijaństwo. I wreszcie Sejm Rzeczypospolitej Korony godzi się na wyprawę króla. Sobieski przybywa do Krakowa jako miejsca koncentracji wojsk, dogląda przygotowań i się modli. I się modli. Nawiedza łaskami słynące wizerunki Matki Bożej w kościele mariackim, u Franciszkanów, u prezentek i także u Dominikanów, u Matki Bożej Różańcowej. A potem jeszcze powtórnie z królową Marysieńką, czyli Marią Kazimierą, pieszo wędrują od klasztoru do klasztoru i wiemy, że w kościele Świętej Trójcy Dominikanów się modlą gorliwie o zwycięstwo. Zresztą cała armia Sobieskiego była to armia rozmodlona. Powiemy, była to Maria, była to armia maryjna. Wszyscy żołnierze byli członkami albo bractw różańcowych, albo sodalicji rycerskiej. Na postojach, kiedy już wojska ruszyły z Krakowa i okolic pod Wiedeń, na postojach odprawiano drogę krzyżową, codziennie słuchano mszy świętej, modlono się na różańcu. I kiedy armia króla Jana wyrusza z Krakowa, tam zostaje królowa Marysieńka. Chce być blisko, nie w Wilanowie, chce być bliżej, w Krakowie. Wie, że Kraków jest znakomitym zapleczem wielkiej modlitwy, wiele zakonów, wiele wspaniałych kościołów, tam będzie klimat dobry. Kiedy przychodzi wiadomość, że Sobieski z wojskiem zbliża się do Wiednia, praktycznie ustaje życie codzienne w Krakowie, gdzie przestają pracować, przestają handlować. A co robią? Modlą się. I to modlą się przed wizerunkami Maryi.
W katedrze wawelskiej liturgie sprawowane przez biskupów, którzy zresztą zjechali się z różnych części Rzeczypospolitej, by być blisko króla i razem się modlić. Odbywa się 40-godzinne nabożeństwo, a potem procesja z Wawelu na rynek do Fary Mariackiej. Wielka modlitwa, duchowieństwo, bractwa, cechy, młodzież, Akademia Krakowska. Niesiony jest Najświętszy Sakrament i niesiony jest dominikański obraz Matki Bożej Różańcowej. Wokół tego obrazu 50 patrycjuszy krakowskich zapalonymi świecami. Procesja, także procesji idzie królowa Maria Kazimiera w czarnej sukni pokutnej, otoczona dworem, 1000 osób. Idzie 600 zakonników i niosą relikwie z kościołów krakowskich. Z naszej bazyliki relikwie świętego Jacka, są także relikwie błogosławionej Salomei, świętego Jana Kostki, świętego Jana Kantego, świętego Stanisława Kostki. Jedna wielka modlitwa. Zauważmy, moi drodzy, jakie mocne spięcie losu ojczyzny, losu narodu, więcej losu Europy z doświadczeniem wiary, doświadczeniem modlitwy. Procesja dochodzi do kościoła mariackiego, tam kazanie, suplikacje, błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem i powrót na Wawel. Darujmy sobie, moi drodzy, opis bitwy z tym mistrzowskim zjazdem ciężkiej husarii ze wzgórza Kahlenbergu. Mistrzowskie to było strategicznie, niespotykane w dotychczasowej praktyce wojennej. Zjazd ze wzgórz. Nie jest to łatwe technicznie, ale Sobieski wiedział, że to jest także pewna nadzieja na techniczny, chciałoby się powiedzieć, sukces, dlatego że ze wzgórza pędzi się szybciej i to jeszcze ze śpiewem Bogu Rodzicy. I jeszcze, moi drodzy, co jest ciekawe strategicznie, warto to dostrzec, proszę wybaczyć, że przedłużam, ale ten Zjazd z Kahlenbergu na Wiedeń, to znaczy praktycznie na obóz osmański, był w niecodziennej, niezwykłej porze, mianowicie w porze popołudniowej siesty. A zatem uwaga na siesty, zwłaszcza gdy jesteśmy Turkami. Uwaga! Moi drodzy, jeżeli by dziś kategoriami quasi-politycznymi patrzeć na to, można by czynić zarzuty, jak mocno był zaawansowany sojusz ołtarza z tronem. No ale właśnie to była ta szansa zwycięstwa, to było to bycie przy Maryi, którą nazywano nieustannie Maryją Zwycięską. Maryja Zwycięska. Musimy wpatrywać się w takie doświadczenia ojczyźniane, aby od nich, aby uczyć się z tych faktów. Musimy patrzeć na wielkich ludzi, takich jak Jan III Sobieski, bo mieliśmy wielkich ludzi w historii i tak bardzo byśmy chcieli, żeby współcześni przywódcy dorastali do tej miary. W obecnym kształcie, rzecz jasna, urządzeń, rozwiązań demokratycznego państwa, ale tak bardzo byśmy chcieli. I dlatego jest o co się modlić. I dlatego tak bardzo prosimy Maryję, żeby była także dla nas, dla naszej ojczyzny, dziś i jutro królową zwycięstwa. Amen.